Nałożenie nakładki silikonowej z pozoru wydaje się bardzo proste. Mam pierś, mam nakładkę, przykładam i karmię. Natomiast tutaj często popełniamy błędy, bo nikt nam nie mówi, jak to zrobić. A po to jest nakładka silikonowa stworzona tak, a nie inaczej, żeby spełniała jakąś funkcję. Więc w karmieniu piersią może nam pomóc, rzadko, ale może. Natomiast często będzie nam tą laktację trochę jednak psuć i utrudniać, więc jak ją nałożyć, już pokazuję. Nakładki silikonowe mają różne kształty i o tym nie teraz, natomiast mają też taki wrąbek, wcięcie, różny kształt, krągły, wcięcie. Fajnie jest wybrać właśnie taką nakładkę, bo wiem, że są też takie po prostu okrągłe wokoło. Tych nie bierzcie. Jeżeli mamy gdzieś takie wcięcie, to to wcięcie powinno przypadać pod nosek dziecka. I tutaj um, nie jest to też oczywiste, bo w zależności od pozycji, w jakiej będziemy dziecko przystawiać, nosek będzie przypadał w trochę innym ułożeniu. W pozycjach takich bardziej krzyżowych, klasycznych, nosek przypada nam raczej w stronę pachy. Więc tutaj będziemy miały wycięcie nakładki właśnie skierowane w stronę naszej pachy. Hops. Jeżeli karmimy spod pachy w pozycji futbolowej, to nosek przypada nam bliżej mostka. Stąd wtedy wycięcie będziemy kierowały w stronę przeciwną, w stronę naszego mostka. W pozycjach bardziej biologicznych, australijskich, czy też naturalnych w, różny, w różnej odsłonie, nos, nosek dziecka przypada w górę i taka nakładka będzie skierowana tym wycięciem właśnie w górę. Zwracajmy na to uwagę, bo chciałybyśmy, żeby maluch był w kontakcie skóra do skóry i mógł wąchać wasze ciało, przyzwyczajać się do kontaktu z wami, a nie z silikonem. Jak nałożyć nakładkę? Nieoczywiste. Wywijamy ją na lewą stronę, przykładamy do piersi i dopiero przyłożoną z taką brodawką, trochę taką wciśniętą w centrum tego, tego silikonu, naciągamy hops na nasze ciało. Dzięki temu nakładka silikonowa będzie otaczała brodawkę, jak długa by ona nie była, i malec będzie mógł pracować na waszym ciele, a nie będzie przyszczypywał brodawki pracą na silikonie. Dzięki temu karmienie piersią będzie bardziej skuteczne, pierś będzie bardziej opróżniona, a ilości pokarmu nie będą się zmniejszać.